Cześć Sebastian.
Witaj.
Jak samopoczucie przed pierwszym meczem w tym sezonie?
Rewelacja.
Powiedz mi, jako jeden z nielicznych zespołów wykorzystaliście przerwę między rozgrywkami dość, dość mocno, dość pracowicie. Czy to Wam pomoże w utrzymaniu formy bądź w złapaniu tej formy?
No, założenie było takie, żeby generalnie poprawić trochę nasz styl gry pod względem zgrania przede wszystkim, tak? Yy, tak naprawdę zgrywaliśmy się na, w meczach ligowych, nie było możliwości pogrania gdzieś wcześniej, więc teraz stwierdziliśmy, że trochę lepiej się może do tego przygotujemy, stąd też tak częste wizyty tutaj na Wielickiej.
Odszedł z zespołu Szymon Kopciuch, postanowił założyć własną drużynę. Czy rozmawialiście z nim, żeby jednak nie odchodził, żeby, żeby spróbował z Wami powalczyć? Czy to jakby była jego decyzja, której nie chciał zmienić?
To znaczy Szymon z Maćkiem stwierdził, z Maćkiem Szlachtą stwierdzili, że założą swój team. No my specjalnie nie zatrzymywaliśmy go w drużynie, każdy chce walczyć o jakieś tam swoje cele. Jeśli ja mu dziękuję za to, co zrobił dla nas, strzelił kilka ważnych bramek i tak naprawdę e, duże słowa uznania. Życzę mu powodzenia.
W zeszłym sezonie mecz z Rochem zakończył się remisem pięć do pięciu. Jak będzie w tym meczu?
No mam nadzieję, że strzelimy o jedną bramkę więcej.
A czy już na tym etapie rozgrywek, na początku inauguracji, pokusisz się o miejsce, które zajmie P G D na koniec sezonu jesień dwa tysiące jedenaście?
No przede wszystkim mam nadzieję, że będzie lepsze niż ostatnio. Ciężko mi tu wyrokować, składy są silne, zespoły są mocne, także no zobaczymy, jak będzie.
W takim razie życzę Ci powodzenia.
Dziękuję bardzo.